Ale Ciacho z browaru Bednary to specjalne piwo górnej fermentacji, pasteryzowane, niefiltrowane. Ma szesnaście i pół stopnia ekstraktu oraz pięć procent alkoholu. Składniki: woda, słody, pale ale, pszeniczny, melanoidynowy, karmelowy, czerwony, wiedeński, płatki owsiane błyskawiczne, skórka słodkiej i gorzkiej pomarańczy, chmiel, marynka, przyprawy, cynamon, goździki, kardamon oraz drożdże. Data przydatności siódmego czerwca dwa tysiące szesnastego. Piwo kosztowało siedem złotych i dwadzieścia groszy. Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Dziś spróbujemy piwa, które można spokojnie określić mianem piwa świątecznego. Jest to Ale Ciacho z browaru Bednary. To jest ta najnowsza ubiegłoroczna edycja, która pojawiła się na rynku właśnie w takim okresie świąteczno-zimowym, okołoświątecznym. Jest to piwo górnej fermentacji z różnymi dodatkami ciekawymi, które no wpisują jakby się w nurt piwa świątecznego, bo mamy tutaj i kardamon, i goździki, mamy skórki pomarańczy, to wręcz takie trochę klimaty rodem z grzańca, z takich piernikowych świątecznych dodatków to chyba tylko miodu tutaj brakuje, ale za to mamy sporo różnych ciekawych słodów. Tutaj właśnie mamy napisane Special Edition, edycja specjalna, bardzo przyjemna etykieta. Widzimy Ale Ciacho, browar Bednary, mamy podane na etykiecie i na kontrze wszystkie niezbędne informacje na temat parametrów i składu. Ogólnie prezentuje się opakowanie bardzo fajnie. Butelka nieco mniejsza, zero trzydzieści trzy. Z reguły z browaru Bednary wychodzą butelki półlitrowe. Tutaj mamy butelkę zero trzydzieści trzy. Czarny, goły kapsel. Tak się to wszystko prezentuje na zewnątrz. A za moment przekonamy się, co jest w środku. Piwo mamy już otwarte. Możemy zatem sprawdzić aromat z butelki. No, przyprawy bardzo wyraźnie czuć. Rzeczywiście takie mocno korzenne. W zasadzie jakbyśmy, jakbyśmy wąchali taką mieszankę typową przypraw do piernika. No, czuć wyraźnie cynamon, bo on tutaj w składzie się znalazł.
No cynamon chyba najwyraźniej. Generalnie naprawdę mocno piernikowy aromat. Dość słodki to trzeba powiedzieć, bo tutaj też te słody dają znać o sobie. Miodu nie ma, a wąchając mamy trochę wrażenie, jakby ten miód był. To jest ciekawe. Bardzo przyjemnie jak na razie. Ale to oczywiście butelka, piwo trafia do szkła. Piwo trafia do szkła. Mamy już je w szkle. Barwa mm, miedziana, herbaciana. Nie jest jakoś bardzo ciemne to piwo. Z waszego punktu widzenia jest oczywiście ciemniejsze, ale generalnie ja bym powiedział, że to jest właśnie taka e, trochę słabiej naciągnięta herbata z bardzo przyjemnym, miedzianym refleksem. Naprawdę bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Wizualnie bym podsumował, że jest to piwo raczej półciemne. E, tak bym, tak bym to ujął. Ale generalnie wygląda, wygląda bardzo fajne. Jest leciutko, dosłownie leciutko, e, leciutko opalizujące. Ono prawie jest, prawie w stu procentach klarowne. Chyba się wszystkie osady po prostu zbiły na dnie butelki. Jeśli chodzi o pianę, to piana jest taka ciemno-kremowa, jasno-beżowa, coś z pogranicza. Nie ma tutaj jakiejś imponującej warstwy, aczkolwiek ta warstwa, którą mamy, jest zbudowana ze średnich oczek głównie. No i ogólnie jakoś się to wszystko źle nie prezentuje, absolutnie. Tak wygląda piwo od strony wizualnej, co w aromacie ze szkła. Czuć nadal przyprawy, czuć te korzenne klimaty, aczkolwiek już słabiej niż, niż z butelki. Tam jednak to uderzenie przyprawowości było silniejsze. Tutaj mamy jeszcze więcej słodyczy w tym aromacie. Wręcz bym powiedział, takie mam skojarzenie wąchając to piwo, jakbym wąchał taką Coca-Colę z dodatkiem jakichś korzennych przypraw, jakiegoś doktora Peppera. Jest, jest taki napój, on z tego, z tego co pamiętam ma właśnie takie przyprawowe, trochę korzenne akcenty i tutaj jest podobny aromat, bardzo to jest ciekawe. Słodki, karmelowy, słodowy. Do tego te akcenty przyprawowe, korzenne, naprawdę pachnie to bardzo ciekawe. Rzeczy, ciekawie rzeczywiście pachnie to trochę jak takie korzenne ciasteczka, czyli korzennie, przyprawowo, a równocześnie słodko. Zobaczymy, jak będzie w smaku. Ale ciacho, browar Bednary, wasze zdrowie.
Aromat tutaj zdecydowanie zwiastuje to, co się będzie działo w smaku. E, Powiedziałem, że z tych składników, które, e, które są takimi typowymi elementami piernika, e, tudzież wielu piw zimowych, brakuje mi miodu. E, I naprawdę ten miód nie jest potrzebny, dlatego że i bez miodu to piwo jest bardzo słodkie, jednak tutaj te słody e, i ten ekstrakt wykonały swoją pracę odpowiednio. Piwo bardzo słodkie, wyraźnie się kojarzące właśnie z takimi klimatami pierników, ciastek korzennych, ogółem rzecz biorąc tych wszystkich świątecznych wypieków. Przyprawowość w smaku bardzo wyraźnie zaznaczona, także retronosowo. Cynamon tutaj i goździki, i kardamon, to wszystko jest tutaj wyczuwalne. Bardzo przyjemna, taka świąteczna, piernikowa mieszanka i naprawdę spora dawka słodyczy, takiej słodyczy herbatnikowej, trochę również karmelowej. Tutaj naprawdę jest słodko, sporo się dzieje. Trochę właśnie jakbyśmy pili takie świąteczne ciasto w płynie. W zasadzie nie ma tutaj goryczki, jest marynka wprawdzie, no ale powiedzmy sobie szczerze, nie jest to takie piwo, w którym tych akcentów chmielowych, a zwłaszcza goryczkowych, byśmy się doszukiwali. Tutaj pierwsze skrzypce grają słody i oczywiście te wszystkie dodatki, które nadają temu piwu tego specjalnego, świątecznego charakteru. Jest naprawdę bardzo smaczne, bardzo mi odpowiadają takie słodkie, deserowe piwa świąteczne. Z dużą przyjemnością się to pije. Dochodzą akcenty bardzo przyjemne, teraz wyczuwalne dopiero po chwili, skórki pomarańczy, co też jest takim fajnym, fajnym bakaliowym z kolei akcentem bardziej. I ta pomarańcza tutaj jest, jest wyczuwalna. Piwo dość gęste, dość treściwe, słodkie oczywiście, aczkolwiek nie mamy takiego wrażenia, aby ono nas zamulało. To nie jest piwo zamulające. Ta słodycz jest szlachetna, jest umiarkowana, jest bardzo przyjemnie połączona właśnie z tym, z tym tłem przyprawowym, ze skórką pomarańczy. Bardzo udane piwo świąteczne, naprawdę mogę polecić, wciąż można kupić, więc jeżeli ktoś jeszcze nie próbował, to zdecydowanie polecam, Ale Ciacho, ta kolejna edycja jest naprawdę świetna.
Dość niskie nagazowanie. Piwo dzięki temu zyskuje na pijalności, jest aksamitne dość. Mamy też płatki owsiane tutaj, które, które te, to wrażenie aksamitności, gładkości piwa jeszcze potęgują. Bardzo udany trunek. Chyba do tej pory najlepsze z tych świąteczno-zimowych piw, jakich próbowałem w ostatnich tygodniach. Browar Bednary, Ale Ciacho, polecam naprawdę, zwłaszcza miłośnikom treściwych, nieco bardziej deserowych, słodowych piw. Naprawdę bardzo dobry trunek i pozdrowienia w tym miejscu również dla Rafała Łopusińskiego i dla browaru Bednary. To wszystko z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie. Cześć!